Nowy dzień to i nowy program, nowy odcinek na naszym nowym kanale Polskie Dziadostwo. Dziś właśnie tam przybliżymy Państwu i opowiemy historię anty, ale dla PiSu jednak wciąż bohatera. Mowa o słynnym już w całej Polsce z Iławy policjancie Pankowskim. To właśnie on stwierdził, że na znak protestu, bo nie chciał poddać się decyzji komendanta o przeniesieniu, zrezygnuje ze służby. Jako główny powód podał to, że nie podoba mu się obecna władza w policji, no a ta, jak wiadomo, zmieniła się wraz z nadejściem nowej władzy. Oczywiście stwierdził, że za, uwaga, dziesięć tysięcy złotych emerytury będzie mu jakoś tak ciężko wyżyć, ale spróbuje dać radę. Na znak protestu założył też mundur inny niż niebieski, szary. Miało być sentymentalnie, a wyszło żenująco, bo stwierdził, że choć odchodzi i choć za śmieciową emeryturę plasującą się na poziomie dziesięciu tysięcy złotych będzie próbował przeżyć, to i tak będzie czekał na telefon, ale pod jednym warunkiem. Jakim? Zapraszam do oglądania nowego programu na naszym nowym kanale Polskie Dziadostwo. Link do programu znajduje się tu, na dole w komentarzu, podobnie jak link do naszego nowego kanału. Wszystkich Państwa zapraszam do oglądania, ale też proszę o to, by kliknąć subskrybuj, ponieważ dzięki temu staramy się docierać z naszym przekazem i rzetelną informacją do nowych odbiorców. Adam Bysiek, zapraszam na kanał Polskie Dziadostwo i na bulwersujący, ale też tak po pisowsku, lekko śmieszny film o słynnym Pankowskim z Iławy.